Jest ich tylko sześćset tysięcy w całej Polsce. Ratują życie. Za swe poświęcenie płacą własną krwią. W Policach jest ich setka. czternastego czerwca obchodzili swoje święto. Chodzi o krwiodawców, których w całym kraju wciąż brakuje. Wiesław Sapieja po raz pierwszy oddał krew w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Od tamtej pory robi to kilka razy w roku, za co otrzymał złotą odznakę zasłużonego dawcy krwi.
Kiedyś jak się było w zasadniczej służbie wojskowej, to był za każde oddanie było dwa dni urlopu. No i przede wszystkim to, no. A potem to już tak poleciało. W tej chwili mam oddane pięćdziesiąt litrów. Ciągnie cały czas.
Policki Klub Honorowych Dawców Krwi powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku po wypadku w zakładach chemicznych. Na apel o krew odpowiedziały wówczas trzydzieści dwie osoby. Klub działał nawet w stanie wojennym. Przez trzydzieści pięć lat prezesem był Czesław Sieczkarek. Za jego kadencji oddano dwanaście tysięcy sześćset litrów krwi. Sam oddał pięćdziesiąt cztery litry krwi. Za działalność otrzymał Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski.
Największym sukcesem moim to było to, że w stanie wojennym, jaki był ogłoszony, były wszystkie organizacje nieczynne. Klub Honorowych Dawców Krwi w Policach był czynny. Był wtedy na Wróblewskiego, między blokiem osiem a dziesięć i w tym domku był klub cały czas czynny i cały czas była oddawana krew, cały czas zbieraliśmy się i nikt nie miał, straże, które chodziły, wartownicy przychodzili na herbatkę.
W tamtych czasach istniało sto osiemnaście klubów w województwie zachodniopomorskim. Obecnie jest ich tylko dwanaście. Krwiodawcom przysługują ulgi w postaci dnia wolnego od pracy czy szkoły, zwrot kosztów dojazdu, wejście do lekarza specjalisty czy obsługa w aptece poza kolejnością, zniżki na niektóre leki. Policki oddział najlepiej wspomina początki działalności, kiedy nie brakowało sponsorów.
Idealnym sponsorem były zakłady chemiczne Police. Świętej pamięci yy, dyrektor Lewandowski. On tylko przeczytał Klub Honorowych Dawców Krwi, nie pytał na co, po co, tylko trzeba potem było się rozliczyć. I klub był wspaniały. Były lata takie, że w tym klubie było ponad sześćset członków. Mieliśmy pomieszczenia na Wróblewskiego, na Zamenhofa. W końcu w latach dziewięćdziesiątych, w dziewięćdziesiątym drugim roku przeniesiono nas tutaj.
Klub działa przy ulicy Armii Krajowej jeden, jest otwarty we wtorki i czwartki od siedemnastej do dziewiętnastej. Obecnie policcy krwiodawcy borykają się z problemami finansowymi. Uczestnicząc w akcjach na terenie powiatu polickiego, muszą sami pokrywać koszty dojazdu. Darmowa komunikacja dla zasłużonych krwiodawców nie obejmuje dojazdów do zakładów chemicznych, ale są też inne problemy.
Najcięższym dla nas do udźwignięcia jest niestety czynsz za lokal.
To jest w granicach pięćset trzydzieści do pięćset pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Do tego dochodzi teraz opłata śmieciowa, tak, osiemdziesiąt złotych, co jest dla nas, dla klubu porażającą kwotą, dlatego że klub jest otwarty tylko dwa dni w tygodniu, więc nie, nie jesteśmy w stanie, e, że tak powiem, wyprodukować takiej ilości śmieci, za którą musielibyśmy po prostu zapłacić osiemdziesiąt złotych.
Obecnie w polickim klubie ze stu krwiodawców osiemdziesięciu oddaje krew. W ciągu ostatniego roku przybyło dwudziestu nowych. To wciąż zbyt mało, bo potrzeby są duże, a krwiodawcą może być prawie każdy z nas.
Krew może oddać pełnoletnia osoba, kobieta, mężczyzna bez znaczenia, w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu pięciu lat. Przede wszystkim musi być zdrowa, i wagę mieć powyżej pięćdziesięciu kilogramów i to wszystko.
Policcy krwiodawcy, gdzie tylko mogą, organizują akcje poboru krwi. Robią to podczas Powiatowego Tygodnia Czerwonej Krwinki, pikniku organizacji pozarządowych oraz różnych festynów na terenie powiatu polickiego.
Bardzo miłą rozmowę odbyłam z panią, która przyszła z wózkiem, z dzieckiem takim, z dziewczynką taką półtora roczku i mówi, że gdyby nie wasza krew, nie wasza akcja, e, nie byłoby jej i nie byłoby jej córci, tak? No powiem świe-, szczerze, stanęły mi świeczki w oczach, gęsią skórkę mam <laughs> nawet teraz, jak o tym mówię. Naprawdę było to, to przecudowne.
Najbliższa okazja, by oddać krew, nadarzy się dziewiętnastego czerwca. W godzinach od dziewiątej do trzynastej pod zakładami chemicznymi będzie stał krwiobus. W tym roku klub H D K Police będzie obchodzić swoje czterdziestopięciolecie istnienia. Uroczystości odbędą się dwudziestego ósmego września w Miejskim Ośrodku Kultury.